Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak robić swoje własne suplementy. Do tego celu potrzebować będziesz kapsułkownicy, suplementu czy jakiejś substancji oraz kapsułek. Są to kapsułki żelatynowe o rozmiarze zero zero. Rozpoczynamy od oddzielenia większej części kapsułki od mniejszej, a następnie umieszczamy je w odpowiednich częściach kapsułkownicy. Mamy zapakowaną kapsułkownicę, tu są części większe, tu są części mniejsze. Nie pozostaje nic innego, jak nasypać interesujący nas proszek. Czy to będzie na przykład witamina C, grzyby lecznicze, kurkuma z pieprzem, czy cokolwiek innego, to już pozostawiam do Twojej decyzji. Ja użyję soplówki, więc po prostu nasypuję na większą część z zapasem, biorę kartę i za pomocą karty rozprowadzam. Proszek wpada sobie w dużą część kapsułki. Następnie bierzemy element, który służy do upychania. Upychamy i rozprowadzamy dalej. Oczywiście straty muszą być. O, i w tym momencie, gdy już jest pełna kapsułkownica, można zdjąć ten element i teraz ta sprężyna przyda nam się. Wygląda to tak, że bierzemy tą część kapsułkownicy, nakładamy i jednym energicznym ruchem od góry równomiernie naciskamy i kapsułki zasklepiają się. Następuje zasklepienie. Pyk. Kapsułki są w tej części. Ja je zawsze jeszcze dodatkowo dociskam. I tak gotowe dwadzieścia cztery kapsułki się prezentują. Nie pozostaje nic innego, jak je wysypać, przełożyć do oddzielnego pojemniczka i powtórzyć czynność. Ja wysypię je tymczasowo w tą przestrzeń i wygląda to tak. Naciskamy tutaj od góry. Pyk. I kapsułki wypadły. Kiedyś w Biedrze udało mi się dostać taki słoiczek. To chyba były grzybki marynowane w środku czy coś i nie wyrzucałem go, zostawiłem sobie właśnie po to, żeby suplementy wrzucać. Idealnie się nada na soplówkę.
Oczywiście każdorazowo po wykonaniu kapsułek należy je przetestować. U nas robi to nasz oficjalny czworonożny tester. Jak widać, bawi się świetnie, więc istnieje całkiem spore ryzyko, że takie kapsułki również będą przydatne i dla mnie. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i wpadaj po więcej wartościowych filmików. Dziękuję, że byłeś tu z nami. Cześć.